Prowadź mnie, Panie. Panie Jezu, przeprowadź mnie łagodnie przez następne lata mego życia. Niech Twa uzdrawiająca miłość przepływa przez te lata i kiedy przygotowuję się do powrotu do domu Ojca, niech wprowadzi mnie w kolejne lata życia. Sam dokończ niedokończone dzieło mego życia. Pozwól patrzeć wstecz w moje życie oczami pełnymi przebaczenia i miłości. Niech Twoja miłość, uzdrowienie i przebaczenie przenikną każdą chwilę mego życia. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie uzdrowienia, jakich doznałem od Ciebie w swym życiu. Ojcze, dziękuję Ci za wspaniały dar uzdrowienia, którym mnie obdarzasz. Proszę, dokonuj we mnie dalszego swego dzieła uzdrowienia, tak abym stał się prawdziwie wolny i nigdy już nie był taki, jaki byłem wczoraj. Abym umiał kochać samego siebie, samemu sobie przebaczać, miłować Ciebie, Boże, moich przyjaciół najbliższych i wdzięcznością przyjmować ich miłość. Amen.